Dzięki, Tomasz.
W siedzibie Centrum Dokumentacji Zsyłek, Wypędzeń i Przesiedleń, mieszczącej się w Forcie Skotniki, pracę rozpoczynają młodzi historycy Katarzyna Odrzywołek i Tomasz Szygulski. Z wielu artefaktów znajdujących się w archiwum wybierają niewielkie kartonowe pudełko opatrzone serią powojennych brytyjskich znaczków. Rozpoczyna się całodzienna praca nad rozwiązaniem jednej z najciekawszych i najbardziej tajemniczych zagadek archiwum.
Tomasz, słuchaj, powiedz mi, co te naramienniki mogą oznaczać? Chodzi o kolorystykę.
To są naramienniki pierwszego lub drugiego korpusu, a te kolory oznaczają, że to były jednostki saperów.
Pudełko, o którym mowa, zostało przekazane do zbiorów centrum w kwietniu 2013 roku. Wówczas to do Leeds i Bradford w Wielkiej Brytanii udała się misja naukowa złożona z pracowników i studentów Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Celem wyjazdu było zebranie jak największej liczby relacji świadków historii, którzy przeżyli tragedię II wojny światowej i zostali zesłani w głąb ZSRR, a następnie dzięki układowi Sikorski-Majski z 1941 roku przez Iran, Irak, Indie i Afrykę trafili na stałe do Wielkiej Brytanii.
Więc pudełko trafiło do nas w naprawdę niespodziewany sposób. Zostało ono przywiezione przez śmieciarza irlandzkiego Thomasa Flynna pewnego popołudnia.
Well, I work at the tip in Bradford. I was going emptying my wagon, and then I looked through to make sure there's nothing that shouldn't be there. And I come across this box, and I looked inside, and I seen all these Polish memorabilia. And then I just thought to myself, oh, shouldn't be throwing this away. It's not nice. Because I found others before with the British soldiers and I like to keep. But with the Polish one, I thought, well, somebody must want this. It shouldn't be thrown away, it's history. This man had done something in the Second World War, and I think he should be remembered, not thrown away. So I thought, I'll go to the Polish Community Centre, see if they could do something with it or if they wanted it, and that's how I brought to light. I came to see yourselves today.
Odnaleziona w pudełku recepta lekarska na leki, które w latach 40. XX wieku dostępne były tylko za granicą, doprowadziła badacza tej tajemnicy Katarzynę Odrzywołek do Cieszyna. Udało się w końcu odnaleźć rodzinę właściciela pudełka, siostrzeńca Jerzego i bratanka Mariana. Właścicielem przywiezionych z Anglii przedmiotów okazał się Franciszek Jaworski. Pokazowi zawartości starego pudełka towarzyszyło uczucie zdziwienia, wzruszenia i radości. Pamiątki po wujku w zupełnie niespodziewany sposób wróciły do Polski.
Pałac Królowej Elżbiety.
Franciszek Jaworski był synem Anny i Franciszka. Urodził się 25 grudnia 1912 roku w Pastwiskach, miejscowości położonej w powiecie cieszyńskim. Brat Franciszka Harold, z którego synem Marianem rozmawiali młodzi historycy, przed wojną służył w Korpusie Ochrony Pogranicza. Po 1 września 1939 roku na rowerze pojechał do Krakowa, aby wypełnić polecenie mobilizacji. Potem wraz z wojskiem udał się na wschodnie tereny II Rzeczypospolitej, gdzie był świadkiem wkroczenia Armii Czerwonej. Siostra Franciszka, Maria Jaworska, w pierwszych miesiącach wojny była kurierem na Węgry. Została jednak wydana i wysłana na przymusowe roboty do Niemiec. Jednak po 4 latach wraz z koleżanką uciekła i powróciła do Cieszyna. Sam właściciel pamiątek z pudełka, czyli Franciszek Jaworski, w 1935 roku ukończył Centralną Szkołę Podoficerską Korpusu Ochrony Pogranicza. Po wybuchu wojny służył w oddziałach 4. Pułku Strzelców Podhalańskich w Cieszynie. Pułk został rozbity przez austriackie oddziały Wehrmachtu. Franciszkowi udało się przedostać na Węgry.
Tak, i to są, co bardzo istotne, to są wagony saperskie, czy czarne z czerwonymi wstawkami.
Następnie ślad po nim zaginął. Ze skarbów odnalezionych w pudełku można wnioskować, że Franciszkowi udało się wydostać z Węgier i trafił do polskiej armii na zachodzie.
No, także to nam.
Po ewakuacji wojsk do Wielkiej Brytanii jako saper wstąpił w szeregi I Korpusu Polskiego. Po wojnie osiadł na stałe w Wielkiej Brytanii i zamieszkał w przemysłowym mieście Bradford.